Serwus, to będzie dobry, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale, więc witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Słuchajcie, koniecznie na wstępie zostawcie łapeczkę do góry oraz możecie zasubskrybować mój kanał, jeżeli chcecie więcej odcinków, ponieważ w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, moi mili, podążamy śladami tej tajemniczej postaci, która nam e, zostawiła T N T, ukradła diamenty i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, koniecznie zapnijcie dzisiaj pasy, ponieważ będzie się naprawdę bardzo, y, tak mi się przynajmniej wydaje, yy, działo, ponieważ no naprawdę, słuchajcie, będzie, be-, będzie moc, będzie moc, także słuchajcie, koniecznie teraz możecie zostawić łapeczkę do góry. Myślę, że jak trzy tysiące łapek w górę zostawicie, to naprawdę no wszystko pójdzie, słuchajcie, zgodnie z planem. I tak, w ogóle dużo się tutaj zmieniło, słuchajcie, poza odcinkami w końcu wykarczowałam tutaj to drzewo, słuchajcie, yy, wymieniłam dir, yy, no, piasek na dirta i słuchajcie, mamy tutaj miejsce na ładną latarnię. Także już, słuchajcie, w następnych odcinkach albo na jakimś live'ie, słuchajcie, ogarniemy tutaj to miejsce i ładnie pobudujemy. No ale tak, no ogółem jeżeli chodzi o to, to nic się nie zmieniło i dalej nie ma naszych diamentów, słuchajcie. No i no i co? No i słuchajcie, no i nic, no oddajemy wszystkie, słuchajcie, rzeczy. Zobaczcie, musimy to wywalić, e, ponieważ czeka nas pewnie dosyć mocny odcinek, tak mi się wydaje. Bierzemy tylko najpotrzebniejsze oczywiście rzeczy. E, myślę, że tak strzał wystarczy. Mamy, słuchajcie, pochodnie, mamy golden apple jedno. No, powinniśmy przeżyć, tak? Bo jeszcze cobblestone'a, słuchajcie, zabierzemy, ponieważ idziemy tam, gdzie, gdzie mówi, o czym mówiliśmy, słuchajcie, w poprzednich odcinkach, okej. Czyli zobaczcie, szkoda mi tego levelu, ale jakby tak czy siak nie możemy nic zrobić z tym levelem, bo jakby no mm, jest źle, słuchajcie. Może najpierw zanim, słuchajcie, jeszcze tam pójdę, to pójdziemy się przespać, tak dla czystej pewności, słuchajcie, czystego bezpieczeństwa, także siup, słuchajcie, lecimy. No i co, no i mam nadzieję, że jakoś to będzie. Oczywiście zapraszam na mój sklep z koszulkami, słuchajcie, pierwszy link w opisie, jeżeli chcecie kupić koszulkę, zapraszam was wszystkich tam bardzo serdecznie, możecie sobie przynajmniej zobaczyć tam, co jest, pooglądać. I zapraszam też mojego Insta, wbijamy trzydzieści tysięcy, moi drodzy, jeszcze trzy tysiące nam brakuje do trzydziestu tysięcy, także jak trzy tysiące osób, słuchajcie, tutaj są, co nie obserwują Instagrama, to zapraszam, też jest w opisie. Milkacz przez dwa A. Dobra, zobaczcie, słuchajcie, jest tam to miejsce. Nie mam pojęcia, co tam się w ogóle będzie mogło odwalać, słuchajcie, w tym miejscu. Troszeczkę mnie to stresuje, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, no nie mam nawet pomysłu, co to może być. Nie wiem, czy też to jest jakaś modyfikacja, słuchajcie. Yy, no, zobaczymy, moi drodzy. Zabierzmy sobie jeszcze troszeczkę drewna, ponieważ zapomniałam zupełnie o drewienku, a no ono się może przydać, także słuchajcie, a zrobimy sobie jeszcze łódeczki i tam sobie przepłyniemy. Także słuchajcie, szybciutko to robimy, cyk, okej, robimy crafting table, sobie gdzieś tutaj postawimy go, siup i jeszcze, słuchajcie, zrobimy sobie tylko i wyłącznie łódeczkę. Dobra, yy, tak, żebyśmy mogli po prostu yy, sobie tam przepłynąć na spokojnie. Dobra, i upłyniemy sobie to naokoło i zobaczymy, co my tutaj mamy w ogóle. To jest jakieś jakby więzienie, kurde, nie wiem, to strasznie wygląda, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, nie wiem, kurde, co mam o tym myśleć, ale nie wygląda to, słuchajcie, zbyt ładnie. Nie wiem, czy mam tam dopływać, czy nie. O, tu są drzwi chyba, tak? Dobrze, czekajcie, bo tutaj mnie tak szarpie tą łódką, że... Tak, tam są drzwi. No i to chyba w sumie tyle. Dobra, możemy tam sobie już dopłynąć. Mam nadzieję, że tutaj nic mnie nie wyrzuci, słuchajcie, czy coś. Dobra, jest okej. Mamy tutaj jakieś drzwi i tam w środku chyba nie ma nic. Nie wiem nawet. Czekajcie, obejdziemy to sobie naokoło.
E, tutaj coś... Wow, tam coś jest, <laughs> słuchajcie, na dole, dobra, dobra. E, tutaj są drzwi, więc chyba powinniśmy tutaj wejść. Dobra, mamy tutaj dźwignię jak coś, więc będziemy mogli wejść. Na górze mamy tu jakiś balkonik. Dobra, okej. Tutaj mamy z tyłu coś takiego. I chyba wyżej tam można jeszcze wyjść, żeby sobie wszystko oglądać. Okej. I widać stąd nasz domek, słuchajcie. Ech, dobra, dobra, okej. No dobrze wiedzieć, słuchajcie. No i co my tutaj mamy w ogóle w tym... Co? Tu jest guzik, okej. Jak ja go nacisnę, to sanie... Tam jest jakiś redstone. Ja się boję, że jak go nacisnę, to słuchajcie, umrzemy i wysadzi nam to, więc... O, proszę. Oj, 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 oj. Kurde, tam jest jakieś zejście, nie wiem, czy ja tam chcę, słuchajcie, schodzić, ale dobra. Bierzemy, bo mamy za mało jedzonka trochę, mam nadzieję, że jakoś przetrwam. Dobra. To jest gdzie to się otwiera? Tutaj, tak? Dobra, <laughs> moi drodzy, trzymajcie kciuki. Kto jeszcze nie zostawił łapkę w górę, może zostawić w tym momencie, bo może będzie bezpiecznie. O! Okej. Okej, okej. Lawa mamy tutaj, nice. Tu jest w ogóle jakaś ten... Yy, yy, no, jak to się nazywa? Tabliczka. No nie, nie, nie tabliczka, tylko to, kurde, płytka. To w ogóle jakie to jest straszne, czemu są jakiś ten... To jest lawa, tu mamy widok, w ogóle jak fajny pomysł. Ale... Ym, to jest przerażające. Nie wiem, czy mam tam, słuchajcie, tu jest ten, patrzcie. Tutaj jest żwir, słuchajcie. To będzie na sto procent T N T, patrzcie. Aha, a nie mówiłam. A tam coś jest na dole. Tam jest woda? Dobrze widziałam? Czekajcie. Ta. Kurde, no nie wiem, słuchajcie, mnie to stresuje strasznie, że jak ja tam pójdę, to tam w ogóle coś się stanie w ogóle. Ale patrzcie, że była pierwsza pułapka. Chcieli nas zabić, słuchajcie, T N T tutaj. Nie wiem, czy tutaj coś w ogóle będzie, ale ja bym sobie zabrała te, te, te szkielety. Długo, długo, długo to się będzie zbierało. Kurde, bym chciała sobie mieć te główki szkieletów, patrzcie, one są fajne na ozdobę czy coś. Ja to sobie, słuchajcie, pozbieram w takim razie. E, zaraz tam chyba zejdziemy, no będziemy musieli tam zejść, słuchajcie, tam jest woda, e, także no nie powinno nam się nic, słuchajcie, stać, ale no, no nie powiem, że się troszeczkę stresuję tym wszystkim, słuchajcie, no to jest takie troszeczkę straszne, ale, ale do odważnych świat należy, słuchajcie, więc jakby, no musimy dać radę, słuchajcie, musimy dać radę, także koniecznie łapkujcie, ponieważ no zaraz tam, słuchajcie, wbijamy, także no łapka mam nadzieję, że jest zostawiona. Sorki, że tak o te łapki żebram, ale... Ale one naprawdę mi poprawiają humor, a w ostatnich odcin-, pod ostatnimi odcinkami naprawdę dużo ich zostawiacie, więc ja wam bardzo, słuchajcie, za to dziękuję, naprawdę, no ja nie wiem, ja, ja nie wiem, jak wy to zrobicie, także ja wam naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Okej, cały czas w ogóle zamiast tych sz-, czaszek niszczę inne rzeczy, a nie powinnam, dobra, słuchajcie, w ogóle boję się, że tak, ten, ten, ten ktoś to, to gdzieś tutaj jest. Dobra, nie powinnam, słuchajcie, myśleć o takich rzeczach, a ja co, jak on jest na dole czy coś i on, nie wiem, planuje jakąś zemstę, słuchajcie, bo tak jak będzie jakiś boss, słuchajcie, ja w ogóle nie jestem przygotowana. Dobra, najwyżej umrzemy, słuchajcie, dobra, najwyżej umrzemy, tak? To jest najgorsze, słuchajcie, wyjście albo, nie wiem, świat nam usunie. Dobra, jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden. Ja.
Okej. Mamy bedrock. Bardzo dużo bedrocku. Eee, mamy tutaj jakiś pokój. W którym jest łóżko, jest jakaś zbroja. I m- co to jest za miecz? To jest Twilight Forestu? Co jest? Jaki dobry miecz to jest? To jest prawie lepszy niż diamentowy. trzydzieści sześć golden... Moje diamenty! To tyle... Ej, bez kitu to są moje diamenty, moi drodzy. Tyle dia... Ja bez kitu miałam tyle diamentów, słuchajcie, w skrzynce. sześćdziesiąt jeden na sto procent to są moje diamenty. Patrzcie. A co to jest w ogóle? Ojejku, ojejku, popsułam. Eee, moment, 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 moment. Czekajcie, to zabiorę to też. Zabiorę sobie to. A co to jest za ten? Eee, jak ja mam to zdjąć? Jak to się zdejmuje? Tak? Platinium! To jest takie same, słuchajcie, jak to. To jest lepsze, ponieważ ma więcej, słuchajcie, tego. Ja! Ej, czekajcie, bo ja to chcę zabrać wszystko. No, aha, tak to muszę robić. To jest, słuchajcie, lepsze niż diamentowe. Bez kitu. Oj, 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 oj. Patrzcie, to ma osiem plus osiem to też plus osiem, plus dwa to też plus dwa, to ma pięćset sześćdziesiąt wytrzymałości, a to ma trzysta, pięćset dwadzieścia osiem. To jest lepsze. To jest bez kitu lepsze, moi drodzy. To jest o wiele lepsze. Dobra, bierzemy to w takim razie. On mi, e, ten ktoś mi też ukradł, słuchajcie, diamenty. Więc y, ja mu też będę, słuchajcie, ukradnę parę rzeczy. Łóżko mu zostawię, to jest mi niepotrzebne. Wow. Miecz jest kozakiem w ogóle jakimś. Y, ja nie wiem, dobra, słuchajcie, musimy jakoś wyjść tutaj, więc no szybka akcja robimy, słuchajcie, więc czekajcie, jakoś to tak się tam wystrzelimy, dajmy na to. Dobra, tak to zrobimy, okej, żyjemy i lecimy do góry, słuchajcie, dobra. I to jest naprawdę tyle. Tam nic nie było, żadnego przejścia, co nie? Chyba, tak mi się wydaje, nie wiem, dobra, nawet nie wiem, słuchajcie, nie rozejrzałam się tak do końca, ale troszeczkę się teraz już stresuję. Dobra, wychodzimy stamtąd. Ym, to mu zostawimy tą płytkę, żeby nie było, jak będzie chciał wyjść, to i tak nie wyjdzie. Dobra, słuchajcie, tylko że teraz nie mamy jak za bardzo wyjść do góry, popatrzcie, bo tutaj jest, to chyba nie ma nawet żadnego... Dobra, jesteśmy, słuchajcie, w domu, jesteśmy w domu, patrzcie, już stąd wychodzę i siup, dobra, okej. Działa wszystko? Działa, dobra, wychodzimy stąd, słuchajcie, w takim razie. Yy, nie wiem, czy tutaj coś pominęliśmy, mam nadzieję, że nie, ale ja stąd uciekam, słuchajcie, jakby ja stąd uciekam. Troszeczkę zabraliśmy, nie wiem, czy to był jakiś boss, czy co to było za bardzo, ale jakby mamy takie rzeczy najważniejsze, słuchajcie, i, i tyle w sumie, no kurde, nie wiem, jakby trochę mnie to dziwi. Chyba tam już nic nie ma, nie wiem, nie mam pojęcia, w każdym razie mamy fajne rzeczy, odzyskaliśmy diamenty przede wszystkim, ale mamy nową zbrójkę, słuchajcie, mamy platinium jakąś zbroję z platinium, nie wiem, nie wiem gdzie jest nawet platinium, czy w Twilight Forestie, czy gdzie. W każdym razie mega mnie to cieszy i jakby ja się giga cieszę, słuchajcie, ja naprawdę się giga cieszę, także no Słuchajcie, misja została zakończona pozytywnie. Ale byłoby, gdybym tutaj wróciła i by nie było tego domku. Czy wy to sobie w ogóle wyobrażacie? To było przerąbane, ale dobra. E, wracam szybciutko, słuchajcie, naszą łódeczką. To już jestem pewna, że to jest moja łódka. Także nie wiem, dobra, pójdźmy sobie tutaj, słuchajcie, sobie tutaj wyjdziemy. Dobra, ładnie zaparkujemy. Cyk, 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 okej. Dobra, spoko, że wyszliśmy, e, prawie umarliśmy, ale szczegół, tu jakiś piasek leży, ale... No czy ja tam mogę wejść? Posunię się łódko. Thanks, dobra. Uff, ale to była dobra podróż, dobra. Teraz tak, wiecie co, ja już nie ryzykuję. Wiecie co? Nie możemy tutaj oddać tych diamentów. Damy tak, słuchajcie. Nie możemy tutaj, musimy je trzymać teraz cały czas przy sobie, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać, słuchajcie. Ale ja jestem taka podjarana, słuchajcie, dobra, udało się. Nie, nie wiem, co się może teraz dziać. Możliwe, że to było głupie, że wzięłam te rzeczy, ale mam nadzieję, że mimo wszystko przeżyjemy jakoś yy, i damy radę po prostu. Także no, dobra. Yy, chciałam tylko zebrać, słuchajcie, sobie tego, jak to się mówi, jak to się mówi, potrzebuję lapis lazuli, ponieważ idziemy enchantować, słuchajcie, nie będziemy tutaj nic robić, po prostu idziemy enchantować od razu. I może nam się na coś fajnego zenchantuje. Dobra, więc tak, lecimy oczywiście od tego. Yy, Unbreaking trzy, nie podoba mi się Unbreaking. Shimmer, nie wiem co to jest. Blast Protection trochę słabe. Unbreaking trzy, Soulbound Protection jeden, kurde, nie wiem za bardzo, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co mam robić. Ja tak nie bardzo się nie znam, słuchajcie, na tym. Na enchantach. Dobra, Fire Protection dwa może być. Tutaj mamy Protection cztery. Dobra, to jest dobry enchant, słuchajcie, to jest dobry enchant. Fire Protection dwa i tutaj mamy... A, nawet niepotrzebnie jest, jest enchantowałam, ale dobra, słuchajcie, ubierzmy sobie teraz ten Platinium. Ja nie mogę, jakie to jest w ogóle koksiarskie. Powinniśmy jeszcze sobie to, tak, o, w ten sposób. Teraz jesteśmy, mamy full wypas, tylko że nie mamy tych skoczków. E, w każdym razie... Okej. Jakoś, słuchajcie, żyjemy. Co my tutaj mamy? Nie wiem, na co to jest. W każdym razie mamy też jakiś zarąbisty miecz, e, który też nie mam pojęcia, słuchajcie, w czym się za bardzo specjalizuje. W ogóle czemu nie mamy tego ubranego? Dobra, to sobie wszystko wywalimy, słuchajcie, moi drodzy. To nie jest nam w ogóle potrzebne. To też, to też, to też. Te diamenty zostawiamy, bo one są zbyt wartościowe. T N T wywalamy. Um, chciałabym przetestować ten miecz, więc słuchajcie, poczekamy sobie troszeczkę na to, aż ktoś tutaj wbije, słuchajcie, jakiś potworek i będziemy się z nim nawalać. Przetestujemy też zbrójkę. Jak to w ogóle wygląda epicko, moi drodzy, no... Powiem wam, że to był dobry pomysł, żeby tam pójść. Nie wiem, co będzie dalej w dalszych odcinkach. Mam nadzieję, że jakby mój świat przeżyje i to wszystko i że po prostu, no, będziemy sobie żyć, słuchajcie, długo i szczęśliwie i nikt, nikt nie umrze. Także czekamy, słuchajcie, tylko już na noc, żeby oczywiście sobie powalczyć. No ale zanim jeszcze nie ma nocy, to słuchajcie, powiem wam, że moje plany są takie, że tutaj, słuchajcie, będzie poprowadzona oczywiście ta ścieżka. Tutaj i tutaj będzie, moi drodzy, latarnia, taka wielka latarnia, taka, że będzie oświetlała nam wszystko totalnie, słuchajcie. Zobaczcie, ona jest też w fajnym miejscu położona, ponieważ będzie tutaj na takim najbardziej wystającym, słuchajcie, punkcie, co nie? Ym, I też planuję oczywiście, zobaczcie, wykorzystać tą wyspę, ponieważ ona jest strasznie fajna i ją jakoś wykorzystam też, jakąś, słuchajcie, tutaj latarnię mogę zrobić, albo jakoś po prostu połączenie to z tym.
E, tutaj będziemy oczywiście mieć taki malutki porcik w tym miejscu, ta, tak samo tutaj, e, bo to też w zasadzie jest wyspa, słuchajcie, to co my tutaj mamy, jakby nie było. W każdym razie będą tutaj port i tutaj będzie port też. E, no i też chciałam wykorzystać, słuchajcie, to miejsce, zobaczcie, tutaj jest taki fajny, taki cypelek, jakby tutaj może być jakaś plaża i w ogóle no jakoś to fajnie po prostu wykorzystać. To jest ta, to trzeba w ogóle zdetronizować. Em, no i to w sumie tyle, słuchajcie, z takich moich, y, pomysłów na życie. Ale dobra, y, jak widzicie, noc jest, słuchajcie, mamy noc, także no teraz będzie, słuchajcie, ciekawie. Lecimy sobie gdzieś do lasu, oczywiście, do dżungli, y, żeby przetestować ten mieczyk. Ja jestem naprawdę tego mega ciekawa i zobaczymy, słuchajcie, okej, tu mamy creeper. Siup. Mm, ile on ma ataku? osiem. Jedyne, co jest fajne, to to, że on podpala, słuchajcie, ten mieczyk. To jest kozak, w ogóle cały czas to widać, słuchajcie, zobaczcie stamtąd, widzicie? To w lewym, lewym, po lewej, aha, macie kamerkę, czekajcie, to tak muszę to pokazać. Tam widać, słuchajcie, tam jest, zobaczcie, ten, ym, to coś, więc trzeba to ogarnąć. Dobra, na trzy, słuchajcie, hity są, te zombiaki i tak dalej, ale to jest fajne, ponieważ to podpala. Miecz jest naprawdę kozak. No dobra, no jestem zadowolona, słuchajcie. Myślę, że to będziemy już powoli kończyć odcinek. Taki troszeczkę krótszy odcinek, ponieważ no myślałam, że dłużej tam, słuchajcie, nam troszeczkę zejdzie i bo ja nie wiedziałam tak do końca, co tam będzie i tak dalej. I nie spodziewałam się też tego, że słuchajcie, takie rzeczy tam znajdziemy. No i przede wszystkim diamenty, to już bez wątpienia wiemy, gdzie one się podziały. Przynajmniej je odzyskaliśmy, moi drodzy. Ja się naprawdę z tego bardzo cieszę. Ale troszeczkę się boję, że teraz możemy tym wywołać wojnę, ale jakby nie było, to ten ktoś, słuchajcie, to wszystko zaczął. Także to nie moja wina do końca była. Słyszę gdzieś, słuchajcie, tego szkieleta. Ja tutaj sobie tylko oświetlam, bo ała, ziomek, tu jesteś. O ty, kupo jedna. O, są dwa, trzy! Co jak on to nazwał, na, nasłał na mnie armię szkieletów? Czajcie to? To by było, słuchajcie, przestraszne, dobra. Wiecie co, nie jest jakiś najlepszy ten, yy, whoopsie, no, straszna kupa trochę ten miecz. W sensie, trzeba go troszeczkę podresować na jakiś sharpness i wtedy będzie ok, słuchajcie. Myślę, że jak go podrasujemy, to będzie naprawdę spoko. Ale teraz, no, jest taki średni dosyć mieczyk, słuchajcie, taki średni, ale... O, w ogóle to mi jeszcze nie było, ale go podrasujemy. Oh well, cześć Creeperku, dobra, go sobie wcześniej zabierzę. Creeperku, siup. O, okej, nie żyje. O, dobra, <laughs> spadliśmy aż. E, dobra, słuchajcie, no myślę, że no, będziemy kończyć ten odcinek. Pamiętajcie, że jutro o godzinie siedemnastej będzie kolejny odcinek i zobaczymy, słuchajcie, co tutaj się wydarzy oczywiście. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pomysły yy, i w ogóle napiszcie mi coś o tym platinium, yy, platinium zbroi, ponieważ mnie to mega interesuje, oraz o tym mieczyku, ponieważ ja nie wiem, byłam w Twilight Forestie, ale chyba tysiąc ma? A ten ma tysiąc pięćset, dobra, to ten mieczyk jest gorszy jednak w takim razie od Diamond Swordu, ale mam nadzieję, że nie wiem, że jakoś go po-, podrasujemy i słuchajcie, będzie kozakiem, także no nie wiem. W każdym razie ja wam dziękuję za to, że byliście oczywiście do końca. Pamiętajcie, piszcie komentarze, słuchajcie, łapkujcie. Widzimy się jutro o godzinie siedemnastej na tym kanale oczywiście. E, czemu mam brązo... Mam takie brązowe włosy w tym, słuchajcie, to mi ściemnia włosy, normalna akcja, ale dobra, słuchajcie, dzięki, że byliście, trzymajcie się, pa, pa, do zobaczenia do jutra i pamiętajcie, osiemnasta trzydzieści codziennie na głównym kanale odcinki, także hejas, do jutra.